Y, Prze- Przemek opowiedział o bardzo ważnym spotkaniu ze swoją mamą i mi to po prostu otworzyło oczy, bo on powiedział coś takiego. Y, nie wiem skąd Bóg dał mi odwagę, żeby spotkać się ze swoją mamą i porozmawiać z nią i przytulić nie mimo tego, co dotąd powodowało we mnie jakieś tam, wiesz, złe emocje i tak dalej. Ja to mówię wszystko, bo jakby to rezonowało po prostu każde słowo ze mną, ale mówi razem z tym wszystkim, mówi, ja musiałem dołożyć tyle y, uważności, żeby w tym spotkaniu, w rozmowie przytuliłem y, moją mamę ze wszystkim tym i wyznałem jej, jak bardzo ją kocham, jak bardzo jest dla mnie ważna. Stary, jak on to wypowiadał, to ja miałem łzy w oczach i mówię, stary, kurde, skąd ty w ogóle wymyśliłeś jakby ten wątek, że, że to jest jedna z rzeczy, która mnie trzyma, nawet nie jedną liną, <laughs> tylko mnie, czy jak jest silna lina, y, mówi, mówi Lux Torpeda, się składa z wielu małych sznurków, to te wiele małych sznurków robi silną linę, która robi ci czasem powstrzymanie do, powstrzymanie do rzeczy naprawdę tych, które ci Pan Bóg po, powołał, bo grzebiesz cały czas w przeszłości.
Pęta. Mhm.